Jest lepsze. Tutaj, tutaj będzie start przed tą publiką, żeby było trochę tremy. Proszę, ustawiamy się tyłeczkami do publiki. Tak, nie tak, bo tu dostaniesz od tej pani. Dobra, już tak, ładnie. Ja się odwrócę przodem, bo ja jestem kulturalny, nie? Okej, okej, kamikadze w tą stronę, jeszcze żebyście mieli równe szanse, kamikadze już na starcie tutaj. Dobra, okej, okay, ho, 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 dobra, dobra. I chłopaki, mamy tak. Przedłużamy wam, to ja tu spojrzę sobie na zegarek. Dwie minuty, dokładnie trzy minuty, bo jesteście dwie drużyny, ostrzeliwujecie się, czyli tak, bierzecie, to jest wasza amunicja, mamy dziesięć skrzynek pomidorasów. dziesięć skrzynek pomidorów, przenosicie sobie ją tam, tutaj, pod te snopeczki. I jak powiem start, to przenosicie to, słyszycie wszyscy, przenosicie te skrzyneczki sobie. Każdy po skrzynce może wziąć, nie? Po skrzynce ile raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Po siedmiu jest super. Czyli siedem skrzyneczek bierzecie. I jak powiem start, bierzecie te skrzyneczki, tam sobie ustawiacie i napieprzacie się pomidorami przez trzy minuty. I jak powiem, zdobywamy księżniczkę po jednym zawodniku. Każdy skrada się, można w różny sposób, można się czołgać, ale tak, żeby nie zostać trafionym. Drużyna oczywiście pomaga, ostrzeliwuje tamtą drużynę. Wy tak samo ostrzeliwujecie, a jeden wysłannik, jeden rycerz będzie zdobywał tą naszą wieżę, okej? Okej, okej, widzę, że publiczność też jest gotowa. Dobrze, gdzie są nasi sędziowie? Halo? Sędziowie, sędziowie! O, jest sędzia, sędzia Tomek odmierza trzy minuty dokładnie na zegarku. Gdzie, gdzie? Jeszcze tu na start! Ej, ej. Ja wiem, że te pomidory smakowicie wyglądają, choć są bardzo dojrzałe. Gdzie tam te pomidory po kieszeniach? No gdzie tam puściłeś za majtki? No dawaj tu, spytać się do ciebie bliżej kamikadze. Dobra, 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 dobra. Dobra, uwaga, start! Wojna pomidorowa w oceniu, co się dzieje, no! I uwaga, ostrzeliwujemy się, tak! Tak, o, Wojna pomidorowa w poceniu! Trzy minuty macie! Trzy minuty, ja idę z tamtej strony, będę kontrolował i żebym nie dostał tylko!
Daleko.
Małe trzy minuty.
Ataku!
Nie chować się!
Wojna pomidorowa, proszę Państwa! Team Kubka mierzy! Ładnie, ładnie to wygląda, tak? Ile jeszcze zostało? Jeszcze zostało półtorej minuty, także strzelamy! Strzelamy tak, oczywiście wyrzut armaty, chłopaki! Jednak
Atakujemy piwo!
O tak, jeden dostał, tak, już kubek zaliczona.
Niech się biją.
Zdobywasz księżniczkę!
Ale patrz,
Dawaj, zabieramy, tak! Rzucamy, jasne! Nawalamy tego tutaj, nie tam, tylko tu atakujemy!
Za czym atakować, bo ten
Jeszcze, jeszcze, jeszcze jest u góry, jeszcze atakujcie górę!
Górę, górę!
Atakujemy górę, tak! Dobra, wszystko zdobyte? Dobra, przerywamy, a służby proszę! Zaraz zobaczymy, kto wygrał, kto ma więcej piwa! Tych osobników! Zaraz podejdę, jeszcze się nawalają.